Zaraz po instalacji Joomla udostępnia nam 20 gotowych modułów. Zarządzać nimi możemy za pomocą pozycji moduły z menu rozszerzenia. Aby stworzyć nowy moduł, należy użyć zielonej ikony Nowy. Na kolejnej stronie wybieramy rodzaj modułu, jaki chcemy dodać do naszej witryny. Ponieważ chcemy omówić tutaj każdy z modułów, zaczniemy od modułu pierwszego, archiwum. Każdy moduł zawiera dwie sekcje: szczegóły i przypisanie menu, które są niezmienne. W sekcji szczegóły należy określić tytuł modułu, zdecydować o tym, czy chcemy wyświetlać tytuł i czy moduł ma być włączony, określić pozycję naszego modułu, a także poziom dostępu. Decydujemy również, że nasz moduł będzie widoczny na każdej stronie. W parametrach modułu moduł archiwum przyjmuje jedną wartość, ilość artykułów, określającą ilość artykułów, która zostanie wyświetlona na stronie. Pozostawiamy domyślną wartość 10 i zapisujemy nasz moduł. Jak widać, nasz nowy moduł został dodany. Aby zobaczyć działanie modułu, należy przejść do podglądu naszej strony. Widzimy po prawej stronie nowy moduł w naszym archiwum. Jest on jednak pusty. Aby zobaczyć działanie modułu, należy zarchiwizować przynajmniej jeden element. Odświeżamy naszą stronę. Jak widać, moduł stworzył link do artykułów z archiwum z miesiąca maj 2009 roku. Po kliknięciu zostaniemy przeniesieni do komponentu archiwum z wypełnionymi polami filtru miesiąc ustawiony na maj i rok na 2009. W naszej witrynie nie będziemy jednak korzystać z modułu archiwum, więc możemy go usunąć z listy modułów.
Drugi typ modułu to moduł gościmy. Pozwala on wyświetlić ilość anonimowych gości i ilość użytkowników, którzy aktualnie przeglądają naszą stronę. Podajemy tytuł. W tym wypadku nie będziemy wyświetlać tytułu modułu. Określimy pozycję na right. Następnie musimy zdefiniować parametr wyświetlaj, który mówi o tym, jakie informacje ma wyświetlać moduł. Czy ma być to ilość gości i ilość użytkowników, czy też nazwy użytkowników, lub obie te informacje. Wybierzmy obie informacje i zapiszmy moduł. Po odświeżeniu strony widzimy nowy moduł, który wyświetla informację o tym, że witrynę przegląda teraz jedna osoba, która jest w dodatku gościem. Moduł tego typu stanowi miły dodatek do naszej strony, więc zostawimy go i przejdziemy do trzeciego typu modułów. Moduł grafika losowa. I znów podajemy tytuł. Tym razem wyświetlimy tytuł. Moduł będzie włączony i opublikowany w pozycji left. W parametrach modułu określamy format grafiki, na przykład JPG, GIF czy też PNG. Folder grafik. Wpisujemy tutaj ścieżkę dostępu do katalogu, z którego moduł ma czerpać pliki graficzne. Parametr łącze określa adres internetowy, do którego zostaniemy przeniesieni po kliknięciu na obraz. Za pomocą pól szerokość i wysokość możemy definiować rozmiar grafiki, przy czym konieczne jest wypełnienie tylko jednego z tych pól, drugie zostanie policzone automatycznie. Zapiszemy moduł, a następnie odświeżymy stronę. Jak widać, pojawiła się losowa grafika ze wskazanego folderu. Po kolejnym odświeżeniu strony grafika uległa zmianie.
I ponownie moduł ten okaże się nieprzydatny w tym momencie dla naszej witryny, więc go usuniemy. Czwarty rodzaj modułu, kanał RSS, wyświetla nam informacje z dowolnego kanału informacyjnego. Należy podać adres kanału. Adresy kanałów zazwyczaj są podane na stronach internetowych. My skorzystamy z kanału newsgoogle.pl. Skopiujemy adres, wkleimy go w polu adres kanału. Następnie określamy, czy kanał zachowuje normalną zasadę pisowni od lewej strony do prawej, czy też od prawej do lewej. Określamy, czy wyświetlać tytuł, opis kanału, czy chcemy wyświetlać grafiki, ilość wiadomości, jakie chcemy wyświetlić. Określamy również, czy ma być to skrót, czy pełna wiadomość, a także ilość słów do wyświetlenia.